Czy masz szczęście do gier liczbowych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zobaczymy, czy będziesz bogaty. Niestety, jest to iluzją. Nigdy nie miałeś i nie będziesz miał szczęścia do gier liczbowych. Tutaj totalna porażka. Lepiej nie trać pieniędzy, bo nigdy nic nie wygrasz. Tutaj możesz coś wygrać, będziesz się cieszył, ale nie będą to duże sumy. Masz duże szczęście do gier liczbowych. Prawdopodobnie kiedyś będziesz bogaty. Niestety nie masz szczęścia do gier liczbowych, ale zapracujesz na pieniądze własnymi rękami. Może nie masz szczęścia do gier liczbowych, ale i tak będziesz bogaczem.